Hejka, dzisiaj młoda kapusta z boczkiem, kurczakiem i serem camembert. Od razu mówię, jeżeli nie lubisz camemberta, zastąp go śmietaną. Na początek pokrój boczek w kostkę i wrzuć na patelnię, podsmaż na złoto. Potem dorzuć posiekaną cebulę, a gdy się zeszkli, dodaj pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę i smaż razem około 5 minut. Potem dodaj posiekaną kapustę, przeciśnięty czosnek, dopraw wszystko solą, pieprzem i papryką, wlej bulion oraz pomidory z puszki. Gotuj pod przykryciem około 15-20 minut, aż kapusta zmięknie. Na koniec dodaj ser camembert. Dokładnie wymieszaj, gotuj jeszcze przez 2-3 minutki, aż ser się rozpuści. Posyp wszystko świeżym koperkiem i podawaj na ciepło. I bęk! Przepyszne domowe sycące danie z sezonowych składników z nutą francuskiej elegancji ląduje na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tej pysznej kapusty z serem camembert spróbowała.